Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj gramy w Brawl Stars. Jest to już trzynasty odcinek z tej gry na moim kanale. Jak możecie zauważyć po tytule, będziemy dzisiaj grali w tryb Samotna Gwiazda. I tego trybu co najmniej rok nie było w Brawl Stars, tak samo jak eliminacji. Dobra, rozpocznijmy pierwszy mecz. Jak się pytacie, dlaczego gram Edgarem, bo mam questa. Dobra, zacznijmy pierwszy mecz. W tym trybie polega na tym, żeby solo zebrać jak najwięcej gwiazdek. Jak zabijecie przeciwnika, jest większa cena za was. I tutaj trzeba jak najwięcej przeciwników pokonać. I tak samo jak w tamtym trybie, jest pozycja w rogu górnym. I to też był jeden z moich ulubionych trybów. Nawet nie wiem, czy lepszy od eliminacji, nie pamiętam. Właśnie, czy eliminacja, czy ten, bo o nim w ogóle zapomniałem na tamtym odcinku. W ogóle o nim zapomniałem. Tak samo jak o eliminacji. Eliminacji. Myślałem, że one już nigdy nie wrócą, dlatego o nich zapomniałem. Chyba to jest... O nie, jestem piąty. Ja tam spoko. No i po koledzy ta pejpejka jest najpiękniejsza. Nie no. Nie, nie no. Uciekła mi. Jestem siódmy. Ósmy.
Leave me alone!
Dobra, ja się pozbędę tego robota. Muszę kierować. No nie, no to za złodziej killu.
Leave me alone!
No jestem ósmy. To jest moja... Nie, to nie jest moja pierwsza gra, bo trochę w to grałem. Bo była misja, jeżeli się nie mylę, zabić dziewięciu lub piętnastu przeciwników na tym trybie o dwieście pięćdziesiąt punktów. I to jest tak moja dziesiąta gra na tym trybie. Ale kiedyś w to grałem. Dużo w to grałem kiedyś ten tryb. Ale teraz jak powrócił, to jest chyba moja dziesiąta około. Dobra, jestem nadal ósmy. Chociaż że mam sześć gwiazdek.
Big yikes.
Dobra, ja leżę. No i przegrałem. Dobra, spróbujmy jeszcze raz Edgarem.
YOLO, woo. Boring.
Może uda się tym razem wygrać. Penny? Dobra, podjechałem Penny. Colta trzeba dojechać. To są bardzo małe pucharki, dlatego mi teraz tak łatwo idzie, ale, nadal, ale to nie oznacza, że nie zginąłem.
This is C E O of Brawl Stars.
Unik i taktyczne pokonanie. Kurczę, biegnę tam. Ja Penny leży. No to są sto sześćdziesiąt pucharki, dlatego tak łatwo idzie. Ale tamten mecz naprawdę był dobry. No znaczy tamten mecz może nie byli najlepsi, ale nie miałem podjazdu, bo to byli postaci na daleko, a ja byłem na blisko.
I low-key want to win this game.
Nie, osiemdziesiąt jeden hapsa.
Leave me alone!
Dobra, unik. Dobra, pod...
Wow, hardcore.
Myślałem, że osiemnaście gwiazdek już mam.
I'm lagging.
Czemu on ulta nie użył? Mógł mnie pokonać. Tu nie ma bardzo... Po... Tutaj nie ma dużo postaci teraz na tej mapie. Na tej, w tej grze nie ma dużo postaci na tak daleko.
I'm lagging.
Jak Piper i tamte postacie nie ma dużo.
So lame.
Mam już dwadzieścia pięć gwiazdek. Teraz mi idzie lepiej, bo nie ma tak dużo postaci na daleko. Do których się nie da podejść, bo uciekną ultem.
I'm lagging.
Dawaj do... A.
So lame.
Kurde, ale chyba mi nie pobiją dwudziestu pięciu gwiazdek. No, dobra, no, no będę kogoś pokonać?
So lame.
No jak nie?
Wow, hardcore.
dwadzieścia siedem.
I'm lagging.
Nie trafi mnie? Wyjechany. Czy on mi ukradł fraga? Chyba tak.
You can't make me!
Dobra, otwórzmy sobie skrzynkę. Kurczę, nic nie ma.
No ja taki quest miałem tak jak zbiór klejnotów, tylko na samotnej gwiazdzie. Każdy to miał, bo to było wydarzenie specjalne. I to chyba nadal jest. Dopóki jest ten tryb. A on dzisiaj już znika.
Can't believe I have to do this.
Dobra, pora dojechać.
Don't be salty.
No nie no, nie podejdę.
So much tryharding.
Pójdę, podeszłem.
I could do this if I wanted to.
Co to? No, teraz jest ciężki mecz. Raz są łatwe, raz są ciężkie. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. A chyba wiedzą o mnie. Nie, bo tam był Bu i on poszedł na pół po gwiazdki. Dobra, ja muszę ulta użyć, żeby kogoś pokonać. Cztery gwiazdki zgarnąłem. No no. Jego ultem zaraz będę musiał dojechać.
Leave me alone.
Nawet ulta nie musiałem marnować, jakbym go nabił. Myślałem, że mi kruk ukradł killa.
I'm shook.
Dobra, teraz to mnie porobili, a ja jestem pierwszy chwilowo. Tam zginąłem.
Back on the grind.
Lecę tam. Nie. Jestem drugi. Dobra, udało mi się to ugrać, ale...
I'm shook.
Jak on się nazywał? Hmm, ten, jak on się nazywał?
This is so lame.
Ba by on mnie dojechał. Byron.
Don't be salty.
Nie no, ja się zaraz na nim zemszczę. Dobra, leżysz. Dobra, uciekam.
I'm lagging.
Chyba nawet jak mnie pokona, to mi nie odbierze pierwszego miejsca. Ej, dobrze, że mam dwadzieścia pięć gwiazdek znowu. Dobra, zagramy jeszcze jeden mecz Edgar i zróbmy tą myśl, misję.
You can't make me! Big yikes.
No nie, Gale mnie obił. Obił. Pomogłem mu, ale teraz go pokonałem.
Whatever.
Cztery gwiazdki jak najwięcej. No to Gale.
I'm lagging.
Nie, było źle, było źle. Dobra, ograłem go. Nie powiem, że tutaj Blaze ma Gale chyba lepszy ma więcej życia.
Great, now everyone hates me.
Ale to
Ew.
nie. Kurczę, prawie podjechałem Leona. Leon zgiń! Dobra, lecę w dół.
Can't believe I have to do this.
O nie, jestem drugi. Trzeci.
Great, now everyone hates me. Wow, hardcore.
Dobra, jestem znowu pierwszy. Ta Piper jest chyba druga lub trzecia.
Get away from me! No!
Nie no.
You can't make me! I'm lagging. Don't look at... So lame. This is so lame.
Oj, to miejsce. Nie no.
YOLO! Woo! I low-key want to win this game.
Kurczę, szóste miejsce. Muszę dojechać.
Wow, you are so awesome.
Dobra, przegrałem to siódme miejsce. Ten mecz będzie chyba przegrany. To jeszcze raz zagram Edgarem.
Boring!
Ale ten tryb ogólnie jest fajny. Nie no.
YOLO! Woo! I could do this if I wanted to.
Dobra. On jest w tych krzakach. Ona ma siedemdziesiąty poziom w tabeli.
I'm lagging.
Nie, nie ma. Dobra, leży. Ucieczka! <gasps> Przeżyłem tylko przez to, że ją waliłem.
Ew!
Nie no. Kurczę, gdyby Ems mu nie pomogła, to bym może to ugrał.
Back on the grind.
Muszę dojechać tą Ems.
Leave me alone.
Nie mów, że jeszcze jeden mecz będę grał Edgarem.
Can't believe I have to do this.
No idę znaleźć tą Ems. Nie no. I ta Ems która
I'm lagging.
Hashtag I'm so gonna win everything.
zmarnowałem ulta.
This is so unfair.
Co się stało? Nie no, jestem dziewiąty, dziesiąty, najgorszy.
Big yikes.
No nie mam podjazdu do Ems, jeszcze raz spróbuję Edgarem, jak przegram, to idę inną postacią po prostu. I to mi się zrobi poza odcinkiem, na innym trybie.
This is so lame. Ew!
To się nie da. dwadzieścia. Mhm.
Can't believe I have to do this.
No i przegrana G G.
I could do this if I wanted to.
Ostatni mecz gram Edgarem. Mam nadzieję, że wszędzie nie będzie Ems, do których podjazdu daleko jest.
This is so lame.
Do których podjazdu bym nie miał.
Ew! This is so unfair.
Dobra, nie ma Ems chwilowo widzę na czacie.
Uh, back on the grind.
Idę.
Don't be salty.
Idę na środek. Nie wiem, nie?
Ukradłem killa.
Leave me alone.
Ubijajcie Shelly. Co? Dobra, to był mój błąd.
You can't make me. Ew.
Tego Rico trzeba by było podjechać.
Get away from me.
Nie no, ja się zblokowałem. Ukradłem killa, było spokojnie. Jest! Mówiłem, że będę wysoko. Dobra, jestem pierwszy. Gdzie są inni? Trzeci jestem, zaraz będę czwarty, zaraz.
Yikes.
Dobra, drugi. Ja walczę o pierwsze miejsce. To może się udać. Dobra, uciekam. Zaraz skoczę mu. Zaraz, nie no, Rosę nie skoczę, bo stracę sześć gwiazdek. Plecy Bita już zrobiłem.
Don't be salty.
Plecy Bitowi.
So awesome. Leave me alone.
Dobra, biję Rosa. No, pokonałbym ją. Kurczę. Dobra, więc teraz wezmę inną postać, którą uważam za O P na ten tryb.
This is so lame.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag hater.
Czyli Emz.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag I'm so gonna win everything. Gotta get rid of that smell.
Chyba nie ma jej. Karl.
Hashtag stop the hate.
Teraz mi dojechała. I ma zrobił trzy kile.
Did someone here unfollow me?
Ma co najmniej sześć gwiazdek. Chyba ja mam dwie.
Gotta get rid of that smell.
Nie, ten spocony kit jest.
I got you! Are you serious?
Dobra, tutaj są dużo, tutaj dużo rzeczy się dzieje.
Ugh, did someone here unfollow me?
Dobra, idę podjecha- podjechać Poco.
Try some zombie by me.
Nie pomagaj mi, Kit. Barley, Kilenkiak, nie? Dobra, teraz mi leży. No nie no. Przegrałem.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Mam siedem gwiazdek.
Try my new perfume!
Dobra, dojechałem Penny. Dobra, leżą. Dobra, drugi jestem.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Pierwszy stick najpewniej. Trzeci.
Try some zombie by me. I'm like feeling so attacked right now.
Barley jest mi.
You are so bad.
Dobra, dobra, wygrałem.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Uf.
Time to update my blog.
Dobra, jeszcze jeden mecz zagramy i to będzie w dzisiejszym odcinku na tyle.
Follow me?
Kim by tu zagrać? Dynamite'em. Który gadżet wziąłem? Dobra, ogłuszający. Dobra, Piper tam jest. Dostała? O, dobra, dostała za dwa tysiące. Wiecie, o, zmarnowałem ulta. Ile killów tu pada? Dostaję, dostaję. Nic spróbowałem. Dobra, ja go pokonałem. No nie no, Rosa mnie wyprzedziła, muszę dojechać tą Rosę.
Lepiej ona mnie dojechała. No i Edgar też leży przez Rosę. Leży? Czy udało mu się jakoś z tego wyjść? Chyba mu się udało. Ale teraz Colt go dojechał. Dla Rosa dojeżdżana? Jest! Dojechałem ją. Mam już dwadzieścia dwie gwiazdki. A jeszcze minuta gry. Dobra, ale...
I've got a sharp tooth!
Kurczę. Pomogłem Rosie. A to byłoby już, bo ona może mnie wyprzedzić przez ten, ale nie wiem. Ja mam pierwsze miejsce, więc się tym nie przejmuję. Ale piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jeden, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Wygramy. A więc w dzisiejszym odcinku byłoby na tyle. Do widzenia.